Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so
Cześć, siemanko, tutaj Patryk Rozgwiazda i witam was w kolejnym odcinku z naszej ukochanej serii, jaką jest The Evil Within. Skończyliśmy sobie ostatnio w tym momencie i w tym momencie oczywiście zaczynamy. Także lecimy sobie dalej. Tutaj gdzieś słyszeliśmy Lesliego. Gdzieś stąd dochodziły jego krzyki. Ogólnie chodzę z tą bronią, a wolę rewolwer. Tylko że mam cztery kule tylko do niego. A! Boże! Boże! Początek filmu. Początek filmu, ludzie. I ja już obsrany jestem. Ja już jestem obsrany. Ja, a ja może tylko jeszcze wam e, tu podgłośnię co jedynie o te pięć głośności, bo widzę, że na filmikach nie jest jakoś to słyszalne. Znaczy jest słyszalne, ale tak. Okej. Dobra, teraz będzie lepiej, mi się wydaje. Jezus. Początek filmiku, ja już obsrany, no. Dobra, stąd wybiegła, typiara się paliła ogólnie. Co to, co tu się działo? Proszę mi wyjaśnić, co tu się działo. Okay. Pod C chowam broń. I ja w końcu się o tym dowiedziałem, po prostu to klikając. No właśnie z myślą o tym. Czyli tu nic nie ma, tylko broń do strzelby. Okej, skąd ty się darłeś, Leslie? Miło by było, jakbyś jeszcze raz się wydarł. Okej.
Don't leave me behind.
No to się rusz troszeczkę. Co to są za kukły? Czy ona ma maskę jakąś gazową, przeciwgazową na sobie? Okej, nic nie ma takiego na sobie. To po prostu są takie szwy, że tak powiem. Nie wiem w ogóle po co taka kukła tutaj, ale no okej.
There's no time for fooling around.
What's wrong with this kid?
Patrz, jest Leslie! Leslie! Gdzie on już jest? Chodź, lekarz.
He's gone down there.
Twój pacjent tu zlazł. Czaisz? To ty powinieneś się do niego poczuwać odpowiedzialność. Sam to mówiłeś. A nie, ja mam broń i ja mam iść pierwszy, tak? Co to w ogóle za... Kto w ogóle to ustalił? Dobra. Czy jakaś pułapka jest, czy nie?
Dobra, bo ja tak sobie biegam na, na pewniaku. A. Mhm. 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 Dobra. Nie podoba mi się to. Naboje. Pamiętajcie ludzie, w grze jest dużo naboi.
Help me.
Leslie!
Help me.
Patrz, mamy go.
Heavens, Doctor Jimenez is here. Settle down.
Wait, Doc. I think something's coming.
Ja pierdolę.
Something here.
Settle down.
Cicho, cicho, Leslie. A! Boże! Kurwa!
Something scary.
Be still.
No. No.
Coś, czego nie widzę.
There's nothing.
Słyszę go tylko.
Scary. Scary.
No, stay right here.
Something here.
Settle down.
Jest blisko. Ten gościu. Ale ja go nie widzę. I przepraszam, przepraszam widzowie za wasze uszy. Jeżeli macie słuchawki, naprawdę wam współczuję.
Something scary.
Strasznie się wydarłem teraz, naprawdę.
Be still.
Dobra, strzeliłem po prostu na słuch. I właśnie na tą ikon- ikonkę.
Is it over? Are you still out there?
Jestem, jestem. Już po wszystkim.
This place is a death trap. Is there anywhere safe at all?
I think that's unlikely.
<clears throat> Aż mnie gardło boli.
Can't get out. Can't get out.
We must be going this way.
Can't get away. Can't get away.
Czyli gra funduje nam jeszcze niewidzialnych przeciwników. No super.
The stairs are gone.
Co jest nie tak?
We must be collectively losing our minds.
Losing our minds.
Też mi się tak wydaje.
Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds.
Oh, God. No.
Kim ty jesteś do kurwy nędzy? Może w końcu nam to wyjaśnicie?
Ruvik. It is you. Leslie.
Who the hell are you?
No! Don't follow!
What the?
Co jest? Doktorze?
Doctor? Leslie?
Mam ciarki już. Mam już ciarki.
Fuck.
No, dosłownie, o tym samym pomyślałem, mordo. Dobre spostrzeżenie, Sebastianie. Ej, co jest? Wiecie, że chciałem z buta wjeżdżać w te drzwi? Okej. Okay.
What is going on here?
Ja już tu chyba byłem, co? W ogóle to jest jeszcze niewyjaśnione, bo... Okej. Harpun mamy jakiś. Spoko. Mm, ogólnie to jest jeszcze niewyjaśnione do końca, bo... Pamiętacie pierwszy odcinek? Jak skończyliśmy z pociętą nogą w windzie? To się dalej nie wyjaśniło. Dalej nie wiemy, co jest pięć. Dobra, ja sobie może wszystko poprzeładowuję. Coś tu podpal mi każe. Nie no, geniusz. Myślałem, że to ten niewidzialny tu leży, wiecie? W ogóle nawet nie wiem, czy dobrze polazłem. Czy to nie mam iść tam przypadkiem. Ale fajnie by było iść zobaczyć to od razu. Czekajcie. Apteczka, okej. Przeładowane. Przeładujmy sobie jeszcze strzelbę. Na wszelki wypadek. Zauważyłem to w momencie, jak na to wbiegałem. Ta gra nie przestanie mnie zaskakiwać, naprawdę. No nie przestanie mnie zaskakiwać. Ale przynajmniej mnie nie rozczłonkowało. Czemu tak akurat wskazało mi na te drzwi? Okej, kolejna pułapka pieprzona. Ale fajnie. Ta gra jest chora. A tu o co chodzi? Czyli co? Jakaś walka będzie. O, oczywiście, że jakaś walka musi być.
Elektryczny bełt. W ogóle zbieram bełty, a nie mam kuszy, nie? Kolejna ta pułapka śmierdząca. Same pułapki tutaj na nas czekają. Ta gra po prostu jest ustawiona pod to, żeby nas zabić. Naprawdę. Tak mi się wydaje. Okej. Tego się nie spodziewałem. Tego się raczej nikt nie spodziewał. Ta gra jest psychiczna. Patrz pod nogi. Okej. I co? Znając życie, opuszczę to i spadnie mi na głowę, nie? Po co mam to kopnąć? Nie rozumiem na razie. Raczej chyba tego nie potrzebuję, bo drugie jest tutaj. Ale po co mam to kopać? Dobra, może nie będę skopywał tego do wody. Bo może będzie w jakiś sposób to potrzebne. Ale szczerze powiedziawszy, ja czuję, że tu będzie jakaś soluwa, nie? Bo wybuchowe materiały są. Strzałki z sufitu są. Amunicja jako tako jest. Yy, części jakieś są. Także mi się wydaje, że mm, będzie ostro. Elektryczny bełt. No fajnie, ja mam te bełty, wszystko, ale ja nie mam dalej łuku, nie? Okej. Ja pierdolę. Jaja se robicie, prawda? Ja o tym mówiłem. Aha! Chodźcie, wy chore skurwysyny. No chodź! Haha! Co, nie wejdziecie tutaj? Tak, kurwa, naprawdę oni po drabinie wchodzą? Ja pierdolę, gościu!
Dobrze, że trochę przebiegłem po tej mapie, to wiem, jak z nimi walczyć mniej więcej. Ale no powiem wam, że nie podoba mi się to w ogóle. Dobra, leżysz. Może będzie miał amunicję przy sobie. Coś miał, coś miał. Okej, tu biegną te psychole znowu. Tu też są. Jestem w dupie. Okej, jeden ku-, jedna kula. Idzie ten gruby. A! Skoczyłem do grubego! Wyłaź stąd, mordo, wyłaź! Boże, Boże, Boże! Ilu ich jeszcze jest? Wow, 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 wow! Nie posrało cię, kobiecino? Nie przeładowane, a ja celuję, nie? Okej. Uff. Jakoś się udało, nie powiem, że nie. Mountain Dew. Weźmiemy sobie. Ten odcinek jest naprawdę chory. W tym odcinku naprawdę, ludzie, przepraszam was za wasze cudowne uszy, którymi słuchacie takiego debila jak ja. Ale jest po prostu, no masakra, nie? Fajnie by było, jakby może w tej wodzie będzie. Tu ich dużo zabiłem. O. Coś, co mi się zwróci.
Tu też trochę zabiłem. No ale no. Cóż. Masakrycznie to wygląda. W jakiejś krwi chodzimy, Boże. Ten Ruvik. Największą zagadką on jest dla mnie. Kto to jest? Kto to jest, kto go stworzył i czym on jest? Okej, nagle jestem już gdzie indziej, nie? Znów mogę biec. Wejdę do drzwi. Aha, nie wejdę. Ale mam klucze jakieś przecież. Co, nie mogę ich użyć? Hmm. No dobra. Tam jakiś gościu leży. Dobra, nic mnie nie zaatakuje. Mam kolejna amunicja, czyli kolejna solówka. Ja pierdolę! Boże! Co jest, kurwa?
I'd better run.
No, Betterland! Ale gdzie? Przecież to były drzwi do kurwy nędzy! Boże, co to idzie? <laughs> Boże! Masakra, przepraszam. Przepraszam was, ludzie. Widzieliście to? Widzieliście to, jak to biegło? Co teraz? <laughs> To idzie, Boże! <laughs> Boże, to zaraz tu wejdzie! Aha, już jest! Kurwa! Na dół! Widzę! Dostałem bombę! Spadłem na dół!
What is it with you?
Jakby mógł, to ja bym płakał, nie? Ona pójdzie dalej! Kurwa! Dawaj, mordo! Dasz radę, dasz radę, dasz radę!
I made it. I can't believe it.
No to co, ludzie? Ja was naprawdę przepraszam z całego serduszka. Przepraszam za wasze uszy, naprawdę. Przepraszam. Ale to... Ta kreatura, która nas właśnie goniła w tym momencie, jeszcze nic mnie tak nie zesrało w tej grze, jak właśnie ona. Ja nie lubię pająków. Pająki to jest mój największy strach. A jak widzę takie coś, co biegnie w moją stronę, jeszcze ma głowę kobiety. Ojej. O Boże. Ja sobie zdaję sprawę, że ja będę z tym musiał walczyć. Ale proszę, powiedzcie, że to jeszcze nie teraz. A ty czego chcesz? Zostaw mnie! Zostaw mnie! Aaa! Czego ty kurwa ode mnie chcesz? Zostaw mnie, popierdolcu! Czy ja umarłem? Tak, umarłem. Fajnie, nie? Prawda? Mi się wydaje, że ja muszę strzelić w to, co jest tam, o. O, bo on tu będzie szedł? Ej, gdzie on jest? Okej, jest. <clears throat> Tak mi się wydaje, że to nie leży tu bez powodu. Albo? Nie? Okej. Zresztą chyba to była farba tylko, nie? Ja pierdolę, nie! Co on nam z głową robi? Rozdział czwarty, koniec. Odpalam następny rozdział. Zakamarki umysłu. Okej, dobra.
Seems someone wants me hospitalized.
He watching. Okej, on na pewno patrzy. Dobra, pamiętajcie, jeżeli się spodobało, subik, łapka oraz komentarz. Jeszcze raz naprawdę mega was przepraszam za, za te krzyki. No kurde, dalej, dalej nie mogę w to uwierzyć, że tak mnie przestraszyła ta gra. Ja lubię horrory, naprawdę lubię grać w takie gry. Ale to jest gra z dwa tysiące czternastego. I ona potrafiła mnie tak przestraszyć. To ja boję się pomyśleć, co będzie w następnych seriach z innych takich gier. Naprawdę. Ja się z wami żegnam i cześć.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond.